Cześć, mam na imię Kasia. W tym filmie pokażę Wam, jak własnoręcznie przygotować domek dla pszczół murarek, tak aby Wasze podopieczne czuły się dobrze i bezpiecznie. Zapraszam do oglądania. Dla moich pszczół murarek będzie to szósty sezon. Przez ten czas sporo się dowiedziałam o ich zwyczajach i preferencjach. Jestem jednak amatorem i wszystko, co jest zawarte w tym filmie, to jedynie moje własne spostrzeżenia. W ulu widzimy niemalże wszystkie rurki zaklejone. Listopad to dobry czas, aby przygotować ul na kolejny sezon. Mój domek po tylu latach nie wygląda już dobrze, dlatego szybko go odświeżę. W tym czasie opowiem Wam trochę o murarkach. Murarki to pszczoły samotnice. Są nieagresywne, spokojne, posiadają żądła w zaniku, mogą żyć w bezpośrednim kontakcie z ludźmi. U nas przed samymi drzwiami wejściowymi do domu. Nie produkują miodu, są wyłącznie ogrodowymi zapylaczami. W naturze domy budują nad ziemią, w pniach, pustakach, szczelinach, murach, słupach. Do życia potrzebują przede wszystkim pożywienia, dlatego musimy mieć w ogrodzie kwiaty. Potrzebują też odrobinę piasku czy ziemi, schronienia oraz wody. Cykl życia pszczółki jest prosty. Wczesną wiosną wykryzają się z kokonów. Początkowo samce, po tygodniu dwóch samice. Po godach pszczoła przystępuje do pracy, budując takie pokoje dla swoich dzieci. Z piasku i wody buduje ścianę, gromadzi pyłek, składa jajo, zakańcza ścianką działową, buduje kolejny pokój. Jedna pszczółka w dobrym sezonie potrafi zapełnić od 3 do 5 20-centymetrowych rurek. Pszczelinka żyje miesiąc, dwa, ale bardzo intensywnie. Po tym czasie ginie, a w pozostawionych przez nią rurkach rozwija się nowe pokolenie. Młode larwy zjadają pokarm pozostawiony przez matkę i zawijają się w kokon, gdzie przepoczwarzają się, a na wiosnę cykl życia zaczyna się od nowa. Jak zaprosić do siebie pszczółki murarki? Można postawić domek i czekać z nadzieją, że jakaś pszczółka wybierze nasz ul. Może się tak zdarzyć oczywiście, jeśli sąsiedzi mają w okolicy takie ule. Ale najłatwiej kupić od pszczelarza. Ja swoje pierwsze 100 sztuk wylicytowałam na aukcji WOŚP-u. Dla przydomowej hodowli taka ilość na początek jest wystarczająca. Jaki powinien być domek? Zwróćcie uwagę na głębokość ula. Takie minimum 30 cm. Jeśli budujecie sami, to proponowałabym 30 do 50 cm. Taki kupiony z marketu to raczej domek dla ozdoby. Jest zbyt płytki, aby zapewnić odpowiednie bezpieczeństwo pszczołom. Wielkość domu zależy od ilości pszczół, które mamy. Łatwo to obliczyć. Skoro na jedną pszczołę należy przewidzieć 3 do 5 rurek, to dla 100 sztuk odpowiednio więcej.
Domek musi być osłonięty od deszczu i wilgoci. Przyda się daszek lub miejsce pod zadaszeniem, np. w altance. Ula nie należy stawiać bezpośrednio na ziemi. Może być na nóżkach, podwyższeniu lub podwieszony na słupie czy ścianie. Wylot z ula należy skierować w stronę słońca. Strona południowa lub południowo-zachodnia będzie najkorzystniejsza. Trzeba zabezpieczyć swoją kolonię przed wrogami, ptakami. W tym celu rurki w ulu powinny być cofnięte w głąb, tak 5-10 cm i przysłonięte siatką lub kratką. Oczka 1 na 1 cm pozwolą pszczołom się przycisnąć, a ptaki trzymać na dystans. Zapewnijcie pszczołom świeżą wodę w wiadrze, misce lub zbudowanym poidełku. Jednak zawsze na powierzchnię wody trzeba wrzucić takie koło ratunkowe, np. patyk, aby pszczółki się nie utopiły i mogły swobodnie napić się, przysiadając na nim. Pszczoły najchętniej zasiedlają rurki trzcinowe. Jakie one powinny być? Muszą być zakończone tak zwanym kolankiem. Nie mogą mieć pęknięć lub innych wad. Długość optymalna to 20-30 cm. Średnica zaledwie 6 do 12 mm. Powinny mieć różne średnice, gdyż z węższych wygryzą się samce. Rurki należy ściąć pod kątem ostrym. Można też stosować gotowe formatki czy płytki siedliskowe. Nie mam jednak z tym doświadczenia. Zaczynamy! Ul można kupić gotowy lub zrobić własnoręcznie. Poszukajcie inspiracji w internecie. Ja swój zrobiłam, przerabiając drewnianą donicę, tak aby dało się ją powiesić na słupie. Średnica donicy w moim przypadku to około 60 cm. Tył ula zabezpieczyłam siatką, aby rurki nie wypadły przez szczeliny. Przygotowujemy rurki. Dobrze, jak mamy w okolicy trzcinę, wtedy zbieramy ją jesienią lub zimą i odpowiednio przycinamy, zachowując zasadę, że rurka powinna być zakończona z jednej strony kolankiem, a z drugiej ścięta pod kątem i długość odpowiednio 20 do 30 cm. Jeśli nie mamy takiej możliwości, to rurki musimy zakupić. Ja od 3 lat kupuję, ale niestety w tym roku sprzedawca nie popisał się. Rurki są za długie i mają zbyt dużą średnicę dla murarek. Przyznam się, że nie oglądałam ich po zakupie i do dziś nie wiedziałam, że dostałam niezgodne z zamówieniem. No nic, trzeba teraz wybrnąć z opresji i wybrać spośród nich najlepsze. Możliwe, że dokupię jeszcze węższe.
Przycinanie trzciny nie jest proste, bo rurki są delikatne i łatwo je uszkodzić. Sekator uszkadza rurkę. Piła ręczna daje radę, ale nie wyobrażam sobie ciąć 1000 sztuk. Ukośnicom poszło sprawnie, ale niektóre mają poszarpane krawędzie. Ostry nóż z wymiennym ostrzem zdał egzamin. Tak przygotowane rurki najlepiej łączyć ciasno w grupy. Utrudni to ptakom wyciąganie rurek z ula. Łączymy za pomocą sznurka, nie klejącej taśmy, bo mogą nam się przykleić pszczółki. Gumka recepturka również jest złym pomysłem, bo parcieje i się zrywa. Zwykły jutowy sznurek sprawdza się najlepiej. Jeśli to nasz pierwszy miot i mamy pszczółki w kokonach w rurkach, to po prostu wkładamy zapełnione rurki do ula i uzupełniamy świeżymi pustymi rurkami, szyszkami, patyczkami według uznania. Na wiosnę pszczoły się wygryzą i cykl życia zacznie się na nowo. Jeśli posiadamy kokony, czyli wyciągnięte z rurek zawiniątka, to najlepiej do wiosny przechowujmy je w lodówce. Jeśli nie mamy takiej możliwości, to w nieogrzewanym pomieszczeniu, ale kontrolujmy, czy nie wygryzają się wcześniej. Kokony wczesną wiosną wkładamy do ula. Ja mam specjalną kartonową rurkę do tego celu. Dlaczego warto wyciągać kokony z rurek i kiedy się to robi? Kokony wyjmujemy dopiero po przepoczwarzeniu, najlepiej późną jesienią od października, listopada do stycznia, lutego, czyli teraz jest idealna pora. Robimy to, aby oddzielić zdrowe od tych uszkodzonych, porażonych grzybami, pasożytami czy roztoczami. Oprócz ptaków naturalnym wrogiem naszych pszczelinek jest mała muszka. Składa ona jajka do pokoiku naszej pszczółki, jej potomstwo wylęga się przed pszczołami i je zjada po kolei. Brutalne, ale samo życie. Rurki trzeba delikatnie otworzyć i wyciągnąć kokony. Ja robię to trzciną, oddzielając wadliwe od zdrowych. Tak wyglądają kokony zdrowe, a tak zainfekowane. Jeśli chcemy utrzymać kolonię w zdrowiu, powinniśmy tak robić ze wszystkimi rurkami i przez pierwsze lata tak robiłam.
Teraz stosuję zasadę, że część zostawiam w rurkach, zdając się na naturę. One wygryzają się na wiosnę. Zaś część kokonów wyciągam i chowam do lodówki, wypuszczając dopiero w okolicach maja-czerwca. Przedłużam w ten sposób obecność zapylaczy w moim ogrodzie. Pozostałą część pszczół oddaję do adopcji. Ważne też, aby co kilka lat wymieszać geny. Najprościej dobrać pszczółki z innej rodziny. Przygotowany domek uzupełniamy trzciną, szyszkami, patyczkami. Wkładamy do niego pszczółki w rurkach. Przysłaniamy siatką przeciw ptakom i wieszamy w słonecznym zakątku. Tak przygotowany prosty ul będzie wspaniałym domem dla naszych podopiecznych. A te włochate pszczółki odwdzięczą nam się niesamowitym urokiem osobistym oraz obfitymi zbiorami owoców i warzyw. Jaki jest koszt utrzymania ula? Jeśli mamy dostęp do trzciny, to znikomy. Oprócz poświęconego naszego czasu, początkowych nakładów na jego zbudowanie i zakupu pierwszej rodziny, to niewiele już wydamy. W innym przypadku dochodzi roczny koszt zakupu trzciny. U mnie jest to około 100 zł na sezon. Pamiętajmy, że to żywe zwierzęta, które wymagają naszej troski i uwagi. Powodzenia!